W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, tak często przygniata mnie mój pesymizm, moje myśli tak pełne smutku. Nie wiem, dlaczego tak trudno mi zachować spokój, po prostu zaufać Tobie i radować się każdym dniem. Wybacz, że marnuję wielki dar życia, jakim mnie obdarzyłeś. Przepraszam, że skupiam się na tym, co złe, co mi nie odpowiada, a nie na tym, co każdego dnia mi dajesz. Chciałabym się zmienić i wiem, że tylko Ty jeden możesz mi w tym pomóc. Proszę, mój Ojcze, obdarz mnie swym cudownym błogosławieństwem, które uwolni mnie od mojej apatii, zniechęcenia, które mnie ogarnia. Błagam, niech Twoja łaska wskaże mi kierunek, nauczy wdzięczności, zachwytu nad światem. Wiem, że dziecko Boże powinno charakteryzować się prawdziwą Bożą radością. Proszę, unieś moje serce, odmień je, ukształtuj na nowo. Bardzo pragnę żyć, jak przystało na ucznia Chrystusa. Dobry Panie, czasem sama nie wiem, czego naprawdę mi brakuje, czego chciałabym od życia. Proszę, ześlij na mnie Ducha Świętego, by oświecił mój umysł, popchnął mnie naprzód, zmotywował do działania. Postanawiam szukać Twoich wskazówek każdego dnia. Codziennie choć na chwilę otworzyć Pismo Święte, znaleźć czas na modlitwę, zrezygnować z pustych rozrywek i przylgnąć do Ciebie. W Tobie jest spełnienie wszystkiego, czego mogę pragnąć. Boże, oddaję Ci wszystko, co składa się na moje życie. Zrobię wszystko, by powstać z tego upadku, nauczyć na nowo się uśmiechać, żyć z nadzieją i pokojem duszy. Ufam, że będziesz działał w moim życiu i nie zostawisz mnie w tym położeniu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!